Ja ogólnie z Gorzowa pamiętam całkowicie co innego, zawsze właśnie jeździłem tragicznie, ale mm, dzisiaj jakby chciałem przełamać passę, ale niestety się nie udało.
No kurczę, no przegraliśmy wysoko, tośmy się aż tego nie spodziewali, także to, to naprawdę jest nam bardzo szkoda. I co do siebie, ten sezon dla mnie taki jest dziwny, bardzo, czyli ja nawet się też trochę cieszę z tego wyniku, ale też z drugiej strony to nie ma szału żadnego.
Jak mówiłem wcześniej, mecz będzie wyrównany i był wyrównany do, do piątego biegu. Później już odskoczyliśmy na wyraźną przewagę, kontrolowaliśmy to, ale widać, że każdy z zawodników jechał z takim zębem, z taką determinacją, że nawet się ścigali między sobą, co było w paru przypadkach niepotrzebne, ale wszyscy zasługują na słowa uznania. Przede wszystkim chciałbym pochwalić Tomka Gapińskiego, który odjechał najlepszy mecz sezonu i myślę, że będzie dalej to ciągnął. Niels Christian Iversen w ostatnim biegu pokazał wspaniałą jazdę, wspaniałe mijanki. Krzysztof Kasprzak, no, no widać trochę zmęczony był po Mistrzostwach Świata, ale pojechał dobre zawody i przede wszystkim też cieszy dyspozycja Daniela Nermarka, który sobie dobrze radził, chociaż no, końcówka była troszeczkę gorsza w jego wykonaniu, ale same, same pochwały. Bartek Zmarzlik jak zwykle z pozycji juniora dowoził seniorskie punkty bardzo ważne i przede wszystkim chcę pochwalić Adriana Cyfra, który przyjechał na pięć jeden z seniorami, co powinno mu pomóc też w wygrywaniu z seniorami. No i pokazał w jednym biegu, że wyjechał na pięć jeden, ale niestety troszeczkę zrobił błąd w łuku i go wyniosło i minęli go. Ale tak to oceniam te zawody pozytywnie i tak szczerze powiedziawszy nie spodziewałem się, że, że wygramy taką różnicą punktów i jednak to jest prawda, że ta liga jest nieprzewidywalna.
Tomek, jeździłeś dzisiaj dosłownie jak natchniony. W czym tkwi klucz do sukcesu?
Rybak byłem sobie e, nie gryzły nas komary i nie złapaliśmy leszcza. Nie, to żart, żarcik. To wiele czynników się złożyło. No szkoda, że, że ten sezon już można powiedzieć powoli dobiega końca, bo ja dopiero się rozkręcam i, i no nie wiem, no odpocząłem teraz, była ta przerwa. Zakupiłem nowe, nowe silniki u, u zagranicznych tunerów.